Hej, cześć! Przyleciałem dzisiaj do Tajpej, dzisiaj to znaczy poniedziałek trzydziestego września, a leciałem lotem przez Seul, a następnie Jeju Air. Ponieważ udało się, że lotem leciałem w biznes klasie Dreamlinerem, no to postanowiłem nakręcić dla Was filmiki, żebyście mogli sami zobaczyć i ocenić, jak to tam jest. E, moim zdaniem lot się poprawia, tam szczegóły w, w tym produkcie miękkim są rzeczywiście lepsze, zobaczycie na filmiku. Były bardzo dobre wina, naprawdę bardzo dobre i bardzo dobry wybór. Będzie o tym, e, będzie o tym filmik. Oczywiście niektórzy mogą powiedzieć, że o, kabina nie ma prywatności i nie można lecieć samemu. E, no mnie to w ogóle nie przeszkadza, e, a nawet wprost przeciwnie. E, I na przykład dzięki temu, że tam obok siedziałem pani, e, to się z nią zgadałem. Bardzo ciekawa rozmowa. Babka prowadzi e, biznes turystyczny, e, więc mieliśmy o czym rozmawiać. Rejs dwanaście godzin prawie, trochę się spóźnił, bo pod wiatr żeśmy lecieli, niekorzystny był wiatr, ale poza tym fajnie. Także zapraszam do oglądania, komentujcie potem też. No to zaczynamy podróż do Tajpej lotem przez Seul. Bardzo fajne to jest połączenie. I na początek lot Business Lounge Mazurek. Ja się już zarejestrowałem, więc przejdę obok, bo tu Państwo oczekują. Z widokiem, proszę bardzo. I to jest bezcenne, że można sobie drineczka wypić, czy tam coś zjeść z takimi oto widokami. No i pora coś zjeść. No to jeszcze mała przekąska przed lotem, w zasadzie drugie śniadanko. Ale zobaczcie, najlepsze jest to, że ona jest z takim oto widokiem. Czy może być coś piękniejszego niż śniadanie z rana z takim widokiem? No to jest i biznes klasa. Zaraz się tu rozsiądę i będzie można zacząć podróż. Mamy poduszeczkę, kocyk, amenity kit i chyba też kapcie. Zaraz to wszystko pooglądamy. No dobra, i to zawartość amenity kit. Fajna torebka. Czekajcie, bo mi tu pospada wszystko ze stolika zaraz.
Jest, jest wyraźnie poprawa. Tu mi rzeczy pospadały. A co tu mamy? Sweet cream. A, balsam z, ole-, z olejkiem lawendowym. Apple cream do buzi, w sensie do ust. O, fajne skarpetki. <laughs> Brandowe. Wreszcie jest, wreszcie jest coś z logiem LOTu, a nie jakieś no-name made by China. A, czekajcie. Bawełna osiemdziesiąt procent. No super. I zobaczcie, wyprodukowano w Polsce, a nie na Dalekim Wschodzie. Brawo. Należy wspierać rodzime marki. Skarpetki są super. Muszę kupić znowu sobie przelot taki, to będę miał dwie pary. Kapcie. O, i jest poprawa. I jest poprawa w, w tej w masce na, na oczy. Mięciutka, fajna. Także zapowiada się, no dobra, szczotka, szczotka do zębów, zatyczki do uszu. O, a tam pani idzie, tylko nie powinienem po-, pani pokazywać. A, a pani nam zaraz rozda, e, coś dobrego do picia. No dobra, no to można lecieć. Za jedenaście godzin czy dwanaście będziemy w Seulu, a potem jeszcze ro-, lot do Tajpej. No jest. No i będziemy robili, i będziemy robili degustację. Bierzemy. To czas na degustację białego wina na pokładzie rejsu L O dziewięćdziesiąt siedem do Seulu. A jest w czym wybierać, bo samych białych win są cztery, w zasadzie pięć gatunków, albo sześć chyba nawet. E, natomiast ja poprosiłem tylko o wytrawne. No i zobaczcie, zaraz odwrócę kamerę i wam pokażę, co jest. Ale na początek, e, poprosiłem o wino z winnicy Turnau, e, Chardonnay dwa tysiące dwudziesty drugi. I to jest wino, które w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zostało wybrane najlepszym polskim winem na konkursie Polskie Korki. Więc próbujemy czegoś dobrego. No, naprawdę jest zacne i warto lecieć. Zaraz pokażemy mój stolik.
No więc tak, winnica Turnau Chardonnay, e, też winnica Turnau, znany już Solaris. Tutaj mamy e, włoskie Pinot Bianco i Pinot Grigio z, e, z Toskanii. I na koniec e, australijskie owieczki, przepraszam, nowozelandzkie oczywiście owieczki, a do tego e, orzeszki. No i tak to można lecieć. Nie zdążyłem wina zdegustować wszystkich, a już mam przystaweczkę. No to zaraz będziemy konsum- konsumować. Pora na danie główne. Ja poprosiłem o wieprzowinę w stylu koreańskim z kluseczkami ryżowymi. Zaraz odwrócę kamerę, to zobaczycie. Do tego czerwone winko. Jest też zupa. No i coś na kształt kimchi. No i pora na sery i desery. Czyli sery, słodycze. Ja poprosiłem tylko sery i kieliszek Porto. Jesteśmy w trakcie serów, deserów, słodyczy po pierwszym posiłku. No więc powiem wam tak. Kozi serek wraz z Porto to naprawdę smakuje wyśmienicie. No. Super połączenie, poprosiłem o dokładkę. Może już widać w sztućce, że są używane, ale ser jest naprawdę, czy kompozycja jest naprawdę super. Polecam. A na koniec tej części przyjemności jeszcze lody z likierem. No, no i teraz można sobie odpocząć, zdrzemnąć się albo powyglądać za półprzyciemnione okna. A jakby ktoś był głodny między serwisami, to w kuchni z przodu są kanapki. Obrócę zaraz kamerę. I polecam onigiri, czyli kanapeczki ryżowe. Zaraz to otworzymy.
Więc zobaczcie, e, jak ktoś jest głodny między posiłkami, to tutaj są kanapki, zupy chińskie, przekąski, ale są rewelacyjne kanapeczki z ryżem, czyli onigiri. I otwieramy to tak, tu jest taki kawałeczek plastiku, pociągamy. O. Tak, otwiera się nam w ten sposób, że mamy kanapkę ryżową wewnątrz takich płatków seaweedu. Wyjmujemy drugie i zajadamy. Smacznego. No słuchajcie, tutaj z tyłu samolotu też jest coś do jedzenia, jak ktoś leci w ekonomiku. Są panowie, zrobili wystawę, to znaczy nie wystawę, tylko bar. O, tak, tam są wina.
Wino białe, czerwone, piwo bardzo do wyboru.
Piwo, zapraszamy. Proszę bardzo, panowie polecają. Ja już mam. I jeszcze tutaj jest też druga część baru. Rozumiem, że panowie serwują drinki wstrząśnięte, niemieszane, ale tylko w czasie turbulencji.
O, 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 o.
Relacja z przelotu bez pokazania kwiatka, zgadnijcie gdzie, no to by była niepełna, tak? Trochę się w lustrze odbijam, to już wam może, wa-, może was naprowadzać. No więc to tak, toalet. Ale fajnie, że są kwiatki. E, natomiast chciałem pokazać, że oprócz żelu do mycia jest trochę kosmetyków, natomiast krem do rąk, który jest tutaj oferowany, czy balsam w zasadzie, jest rewelacyjny. Nie wiem, dlaczego LOT tego jeszcze nie sprzedaje pod swoją, e, pod swoim brandem w jakichś takich fajnych, e, opakowaniach, jako zestaw, e, zestaw prezentowy kosmetyki made by LOT by mogły być. No. To pozdrawiam z tego przybytku. No, a tutaj było moje łóżeczko, bo fotel się rozkłada na płasko. Trochę się udało pospać. No ale pora wstawać na śniadanko, czy tam kolację, którą za chwilę będą nam podawać. Tylko jak już będziecie lecieć w Dreamlinerze i macie powyżej metr osiemdziesiąt osiem, to nie siadajcie w pierwszym rzędzie, bo tu niestety wystaje telewizor, czy tam monitor. Tak to zrobili, że jak leżecie, leżycie na, e, wznak, to stopy nie mieszczą się pod telewizorem. Ale to jest cecha tylko pierwszego, pierwszych rzędów, w drugich te telewizory są już wbudowane, natomiast tutaj niestety wystają ze ściany i to trochę przeszkadza.
Godzina dwudziesta druga trzydzieści w Polsce, no ale w Korei to już prawie szósta będzie, więc pora na polską kolację, a koreańską porą śniadanko. Takie coś sobie zamówiłem. Teraz pokażę z drugiej kamery. O, to jest moje śniadanko w koreańskim stylu, ładnie na porcelanie, z pałeczkami. Zobaczcie, pałeczki mają ten, pałeczki mają metalowe, bo w Korei się używa metalowych. Do tego kawka latte. Już trochę odstała. Także zajadamy. No mnie się przelot lotem podobał w biznes klasie. Widać, że się starają, wprowadzają polskie produkty, polskie akcenty. Załoga oczywiście jak zwykle bardzo fajna. Także tak doleciałem do Korei, a stamtąd już Jeju Air do Tajwanu. Powiem Wam, że tajfun nam tutaj nadchodzi. Zobaczymy, jak będzie. Na razie porywy wiatru e, tam, gdzie tajfun jest, są do około dwustu kilometrów na godzinę, więc oby mi tu planów e, służbowo-biznesowych nie, nie pokrzyżował. Pozdrawiam, cześć i dajcie znać, czy Wam się takie filmiki podobają. Nie, w zasadzie to debiut w moim wydaniu, bo ja raczej zdjęciowo się udzielałem. Pozdrawiam, cześć.